Witam Was wszystkich. Witam Was nie kto inny jak Iron Man. Zaczynamy już od razu z gry, ponieważ ona się strasznie długo wczytywała, to nie nagrywałem tego. Zatem przechodzimy od razu do gry. Gramy dzisiaj oczywiście w Avengersów, tak jak mówiłem ostatnio. Jest to spoko gra, ale w niej głównie chodzi o tłuczenie się, więc słaba trochę fabuła jest tak według mnie.
Tam słychać.
Proszę, powiedz, że dzwonisz, żeby pogawędzić.
Tak, chciałbym sobie pogadać z kilkoma cząstkami Pima. Mam tu akcelerator do zmniejszenia.
Ech, więc musisz się włamać do pilnie strzeżonej placówki AIM.
W takim razie dzisiaj włam- włamiemy się do
Słyszałeś kiedyś o Meridian?
Ciężko będzie się tam dostać.
placówki AIM.
To miejsce to nie przelewki.
Wdowo?
Muszę przyznać, że kiedy jesteś na nas wkurzony, wychodzą ci niezłe przemowy.
Słuchaj, Nat, zachowaliśmy się jak kretyni. Ja...
Choć lubię twoje skamlenie, wygląda na to, że mamy coś do zrobienia. Mogę zabrać nas do Meridian.
Nas?
Siedzimy w tym razem, prawda?
Nie ma czasu do stracenia.
To lecimy do Meridian. No, wybieramy bohatera. Kim by tu grać? A ja muszę Iron Manem grać, no spoko. A nie, nie muszę. Ale w sumie bym chciał grać w tym, więc... A towarzyszy? No dobra. Rozpocznij misję. Zagramy sobie jedną misję. Razem z Hulkiem, Czarną Wdową i Miss Marvel.
AIM przejęło moje badania, kiedy zostałem pojmany. Nie udało im się odkryć, jak używać cząstek, ale na pewno wszystko zabezpieczyli.
Dobrze. Niewiele dróg prowadzi do Meridian. Myślę, że najlepiej będzie nam przejąć jeden z ich pociągów hiperobwodowych i zabrać go wprost do centrum operacji.
Mogę zhakować pociąg, lecz to na razie mrowisko. AIM będzie w stanie namierzyć nasze położenie. Musicie się śpieszyć.
Wpadniemy tam ostro i rozwalimy tę bazę. Dobrze, lubię bezpośrednie działanie.
Czyli rozwalamy bazę.
Przez cały mój okres działania wewnątrz AIM nie dostałam zgody na odwiedzenie Meridian.
Cóż, Nat, niedługo będziesz miała okazję tam zajrzeć.
Przesyłam wam współrzędne wejścia do stacji linii hiperobwodowej.
Ruszajmy!
Ile super tajnych baz badawczych ma E?
Dobra, troszeczkę się ulepszmy. Nie no, nie ma nic lepszego już. Wszystko na maksymalnym. O, jednak nie. Jest. No, od razu lepiej. Mm. Umiejętności. Nie, dobra, na razie nie będę się tym bawić.
Za dużo. Ale Meridian jest najważniejsza, nie
Lecimy po prostu w tamtą stronę. Iron Man jest spoko, bo może fajnie tak latać. Se polatamy.
Obawiasz się użycia cząstki Pima na swojej zbroi?
Hank to mądry gość, ale cząstki Pima są co najmniej niestabilne. Jeśli sprawi, że zaczną działać, może dostaniemy to, czego nam trzeba, więc oczekujemy cudów?
Mamy pierwszych przeciwników.
Wiesz, że nadal cię słyszę?
Laser.
O kurczę, Nav, znowu to zrobiliśmy. Zmiana kanału.
Laserujemy typa. No nie. O, Hulk.
To musiało nieźle wyglądać.
Unik. O, udało się. I laserujemy cię. Podgrzewamy. Podgrzany. A nie, jeszcze żyje. No to masz, grzej się. Ugrzany.
To nie był dobry wybór.
No, wręcz go pokonamy. No dobra, lecimy w takim razie dalej. Lecimy już pod stację, nie ma co się bawić.
Oto i stacja hiperobwodowa. Chroni ją pole siłowe. Zniszczcie jego źródło zasilania, a ja zhakuję ich system, by wezwać pociąg.
Zrozumiano.
To mamy zniszczyć? No spoko, niszczymy po prostu.
O kurczę, trochę niedobrze.
Nie podoba mi się to.
Mam tu poważne firewalle, potrzebuję więcej czasu.
Robi się, tylko załatw nam ten pociąg.
Nie wiem, czy używać supermocy, czy jeszcze nie. Zmieniam, przyzywam Hulkbustera wtedy, to jest fajna moc, chciałbym wam pokazać ją. Się pokażę wam. Patrzcie, robię takie trzask i staję się Hulkbusterem. To jest na serio spoko.
Dobra, mniej gadania, więcej walki.
I mocny jest bardzo. Moim zdaniem mocniejszy od Hulka, ale to jest w końcu ta moc specjalna Ironmana, a nie ten. To jest moc specjalna Ironmana, a Hulk jest zwyczajną postacią, no. Hulk też ma spo, spoko moc specjalną, tylko już nie pamiętam jaką. A na bank musi coś mieć. On chyba się po prostu robił wściekły, tak mi się wydaje. Ale no już odbiliśmy siły. Aim.
To było to.
Ile jeszcze? No dobra, już skończyło się. Rakieta. Rakietą trochę naparzamy teraz. Oj. Iron Man jest spoko, ale mało postaci jest tutaj, tak według mnie. Ta czwórka to na razie tylko tyle ma. Mamy siedemdziesiąt pięć procent gry. W sensie jednej kampanii.
Spróbuj nadążyć.
Wystrzelałem się, kurde. Ograniczone odradzanie, coś się dzieje, zaraz spadnę.
Zajmiemy się tym.
Czemu im tak dobrze idzie, a mi nie?
Uważajcie na oczy, ludzie!
Ten adaptoid był dobry chyba. No, z czego co widzę, to jest dobry, bo
Dobrze, mam dostęp. Pociąg czeka na was, ale wszyscy tam są teraz podwójnie czujni.
Damy sobie radę.
Proszę wsiadać.
wsiąść do pociągu hiper...
Serio, Tony?
Yy, hiper... Hiper... Bo wodo... Nie mogę teraz czytać, bo się muszę skupić na lataniu. To tu? Spoko, wsiadam.
Następnym razem się zastanowię.
Belowa.
To jedna z moich starych tożsamości.
Szlak. W pobliżu mrowiska zauważono A I M. Musimy jak najszybciej znaleźć tę próbkę cząstki.
Możliwe, że nie mamy już czasu, Hank.
Jeszcze nie!
Jeszcze trochę. Weźmy to, po co tu przyszliśmy.
Dobra, czyli bierzemy tą próbkę i znikamy.
Oto Meridian.
Cholera, pszczółki z A I M nie próżnowały.
W głębi bazy wykryłem sygnaturę cząstek Pima.
To lecimy tam po prostu.
Aktualizuję pański H U D.
Za to cię kocham, Jarvis.
O, jesteście uroczy.
Cholera, Avengersi, mamy problem.
A, ale się zacina. O mój Boże.
Wygląda na to, że A I M odkryło, że zhakowałem ich systemy.
Troszeczkę tutaj roboty jest.
Otrzymuję raporty o alarmach na granicy mrowiska. Musicie odszukać próbkę tej cząstki i wracać tu jak najszybciej.
Nawet jeśli to znajdziemy, możemy nie zdążyć wrócić na czas.
Ej, bo dostaję mocno.
Zaraz, chyba wiem, jak ściągnąć was z powrotem.
Muszę zwiewać.
Dobrze, wysyłam do was Tio, jednego z moich ludzi. Teleportuję was z próbką cząstki z powrotem do mrowiska.
Teleportuję. No, to powinno być ciekawie.
Proszę, pośpieszcie się, zanim do nas dotrą.
Mm, trzeba te zdjąć. Latające.
Szlag.
Mogłaby mnie Miss Marvel troszeczkę pomóc.
To trzeba zepsuć? Nie, no coś tu robię. Miss Marvel mocno dostała i Czarna Wdowa. O, ale odrodziła wszystkich oprócz mnie. Coś tu robię. No coś tu robię. Oni się biją, a ja coś, coś tu robię. Ale git, tak może być. Podoba mi się. Czekaj, myślałem, że Hulk padł. Jest Hulkbuster. Odpalamy znowu Hulkbustera.
Oni miażdży!
I zobaczmy, co teraz powiedzą na to.
Spokojnie, wystarczy mnie dla wszystkich.
Dokładnie tak. Hulkbuster lata. I niszczy. No, teren zabezpieczony chyba. Zużyłem moc tak na serio tylko. On, on może latać, ale lekko tylko. Bo to ciężka maszyna. Przyjrzyjmy się jej w sumie. Taki fajny. No spoko nawet. Tam się mieści Tony Stark.
Mamy cząstkę, doktorze. Hank? Cholera, Pim, gdzie ten twój człowiek?
Powinien tam być.
Jest. O, i też mi się skończył ten.
Avengersi! Szybciej! Gdzie jest cząstka Pima?
Jesteśmy. No jesteśmy. Przytrzymaj.
Zabierz nas do mrowiska! Potrzebują naszej pomocy!
Gdzie jest cząstka Pima? O, dziękuję. Dostarczę cząstkę doktorowi Pimowi. Wy jesteście potrzebni po pierwsze. Trzymajcie się. O, dziękuję. Dostarczę cząstkę doktorowi Pimowi.
Co to za miejsce?
Hej, koleżko z ruchu oporu, powiesz nam, co się dzieje?
A to jest kryjówka w pobliżu mrowiska.
A nie wygląda na bezpieczną.
Czyli teraz
Teraz będzie impreza!
ratujemy mrowisko.
Nara, gościu!
Teraz mnie widzicie?
A bo ona zrobiła, że jesteśmy niewidzialni. Okej, fajnie. To jest czarna wdowa, ma spoko tą, tą.
To następny?
Dajemy ich wszystkich po kolei.
Lecimy tam, gdzie każe lecieć. No nie wygląda to zbyt dobrze.
Cholera! Niedobrze.
To jest ten bot?
Maszyna A I M przebije się w ciągu kilku minut.
W takim razie załatwmy go.
Kurde. Fajny. Czy ja mu coś robię? Coś tu mu robię. Dobra, a jakbym tak... Nie chcę...
Celujcie w wywietrzniki w nogach.
Okej, wywietrzniki w nogach. A i zostałem.
Niezła robota.
Ale on też dostał. Unik. Wywietrzniki w nogach. Leży. Zostawię sobie te moce specjalne na coś specjalnego.
Ostrożnie, odwraca się.
No widzę, że się odwraca.
Teraz zaatakujcie oko.
Oko. A gdzie jest oko? Tu jest oko. To ja to zrobię tym specjalnym ultem. Uwaga. Aha. To mu nic... A nie, zadziało się coś trochę.
Uwaga, znowu się aktywuje.
Jedna ta się zepsuła. Yy, jeden pasek. Trochę tam gazuję na dole, ale ja latam co na luzie. Bo jestem Iron.
Boczne wywietrzniki przegrzewają się. Celujcie w nie.
Okej, celuję w nie, tylko on we mnie też celuje. Tu chyba już leży. Ten też leży. Ale się tu dzieje dużo. O, i dostałem.
Ostrożnie, odwraca się.
Widzę, że się odwraca. Co jeszcze zostało? Tu. Tu Hulk właśnie ogarnął. Nie no, to wszystkie. Nie do dołu, tylko do góry. A nie, jeszcze tam. A te jeszcze.
No to tu leży. Odwraca się oczywiście. On już ledwo żyje. Teraz tu.
Oto wasza szansa. Skoncentrujcie się na oku.
Daj mi oko. Laserem potraktujemy. Mm, to trochę potrwa. I leży. Oko już rozwalone. Ale to nie koniec, naprawdę. Ale satysfakcjonujące jest nawet to niszczenie. Nie jest taka zła ta gra. W końcu się coś dzieje.
Boczne wywietrzniki znów są odsłonięte.
Ale... Ale wybrałem niezły moment. Nie wiedziałem w ogóle, że teraz jest taka misja, bo ja gram sobie na razie w tą grę. Nie, rakiety były lepsze, a ja teraz dostaję mocno. Dajcie mi rakiety. Bo on teraz jakby odkrył swoje nowe moce. Dziwne, że jeszcze wszyscy żyją z naszej grupy. Hulk zawsze mi lubiał upadać. Tu jeszcze nie. Ale tu znowu. Teraz tu jeszcze. Tu. To już chyba ostatni. Dawaj, dawaj. Hulkbustera użyjemy chyba sobie na koniec. Dobry pomysł. Gdzie jeszcze? Tam. Tu. Na górze. Te na górze są mocniejsze.
Ostrożnie, odwraca się.
A nie, to będzie jego koniec już chyba. Nie będzie już niczego. To siadam na niego i używam Hulkbustera. I patrzcie teraz. Cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Zniszczone, zniszczone. Jeszcze ostatni. Ładnie.
Spokojnie, wystarczy mnie dla wszystkich.
Jeszcze tu. Cyk, cyk, cyk. Postrzelamy trochę.
Znowu leży.
Jest.
Celujcie w oko.
W oko. Ale dajcie mi, dajcie mi Hulkbuster, co musi zrobić, nie wiem. Zostawcie. No i jest. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Czemu tarcza? Od przodu? Tak. Leży. To nieźle.
Haha! Już po was, Aim!
E, proszę pana, wykryłem potężny sygnał teleportacji.
Cholera!
Yy, wiecie co?
Hank, musisz ewakuować mrowisko! Natychmiast!
Nie wydaje.
Hank, to raczej nie jest gotowe.
Daj spokój, Tony, wyluzuj.
O, spoko. A już myślałem, że będzie trzeba walczyć.
Niewiarygodne. Zadziałało!
Gratuluję, doktorze Pym. Ruch oporu ma nową, imponującą broń. Są nawet ładne, kiedy są takie małe.
On bardziej mi przypomina Star-Lorda, Star-Lorda niż tego Hanka Pyma.
Dziękuję wam. Jestem waszym dłużnikiem.
No i to jest chyba koniec. Dokładnie tak, koniec. Zatem y, kontynuuj kampanię, ale to już nie będzie raczej żadna misja.
Dziękuję za pomoc. Każę przetransportować na Chimerę potrzebne wam cząstki.
Dzięki, doktorze.
Wiem, że nie posłuchasz, ale i tak to powiem. Bądź ostrożny.
Postaram się.
A to już nie jest, to jest ten, kolejna misja. Zatem to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Iron Man znowu z wami się żegna. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w następnym.